Kobiety gospodarne i wyjątkowe. Takie właśnie są polskie gospodynie i pod takim hasłem 11 października zorganizowano Kongres Kół Gospodyń Wiejskich we Włocławku. Patronat nad wydarzeniem objęła pani wiceminister inwestycji i rozwoju Anna Gembicka.
To jest takie spotkanie, w którym chcemy połączyć przyjemne z pożytecznym. Z jednej strony pokazy kulinarne, występ zespołu pieśni i tańca Kujawy, występ orkiestry Romantika. Z drugiej strony szkolenia dotyczące rejestracji produktu tradycyjnego, dotyczące rozliczania się przez koła gospodyń wiejskich i oczywiście informacje na temat, skąd koła mogą pozyskiwać środki finansowe.
Bardzo się cieszę, że jako poseł na Sejm mogłam pracować nad ustawą właśnie o kołach gospodyń wiejskich, ustawą, która zakłada wsparcie dla tych kół, które zechcą się zarejestrować w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. To bardzo proste i wcale nie niesie skomplikowanych działań ze sobą.
Podczas spotkania członkinie kół gospodyń wiejskich mogły wysłuchać prelekcji na temat prowadzenia działalności przez zarejestrowane KGW. Dowiedziały się również, z jakich form wsparcia finansowego mogą skorzystać i jak zarejestrować koło oraz w jaki sposób rozliczać się z otrzymanych środków. Kongres był także doskonałą okazją do wymiany doświadczeń między gospodyniami. Zarejestrowane koła prezentowały swoje osiągnięcia oraz omawiały najciekawsze projekty, które udało im się zrealizować. Był też oczywiście czas na warsztaty kulinarne, konkursy i dobrą zabawę.
To jest nasze koło KGW Różanka. Powstaliśmy niedawno, bo w lutym tego roku. W skład naszego koła wchodzą koleżanki, tak jak widać, które prężnie działają. Pozyskaliśmy dzięki pomocy pani Ani Gembickiej środki na to, aby byłaby możliwość zrobienia czegoś tak fajnego jak ta książka kulinarna, która zawiera ponad 40 przepisów różnych kół gospodyń. I to wszystko zawarliśmy tutaj w tej książce. Książka jest dopiero co wydana, miała premierę tydzień temu. Zachęcamy do przeczytania tego naszego przewodnika. Mamy nadzieję, że będzie również druga edycja tej książeczki. <clears throat> Zbieramy tutaj kolejne koła i jest bardzo dużo zainteresowania i dużo chętnych pań, które chcą jak najbardziej wziąć udział w takim przedsięwzięciu.
Jest w kole nasz 12 osób. Reprezentujemy na wszelkich dożynkach powiatowych, dożynkach gminnych, wszelakich festynach. Wszędzie jeździmy. Takie kulinarne spotkania czy coś takie jak dzisiaj. Bardzo chętne jesteśmy do współpracy. Założyliśmy koło 11 lat temu.
Coraz więcej się rozwijamy i mam nadzieję, że z roku na rok będzie nas coraz więcej.
Jeśli chodzi o koło, istniejemy od 2016 roku. W 2018 zarejestrowałyśmy się w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i tak zaczęłyśmy działać na taką szerszą skalę. Działamy bardzo prężnie, mimo że nas jest niewielka <laughs> grupa, jednakże bardzo aktywnych i chętnych do działania pań. Uczestniczymy we wszelakich właśnie kiermaszach, festynach i tego typu inicjatywach.
Prezentujemy Koło Gospodyń Wiejskich w Kaliskach. Jesteśmy grupą od niedawna, bo od niespełna 2 lat. Organizujemy różne wyjazdy w zależności od zaproszeń. Występujemy bardzo często w Kłóbce, w Lubieniu, w Domu Dziecka, w żłobku. No i w zależności od tego, gdzie nas zaproszą, tam jeździmy. Dostałyśmy dofinansowanie, dużo nam to pomogło.
Bo mamy większe możliwości na rozwój koła gospodyń i na swoje potrzeby, które nam są potrzebne, to koła gospodyń, żebyśmy mogli sobie lepsze warunki mieć do rozwoju.
Istniejemy od niedawna, bo będzie dopiero rok. Uczestniczymy gdzie tylko możliwe, gdzie jesteśmy zaproszeni.
Istniejemy krótko, bo nie cały roczek. W listopadzie będziemy kończyć roczek. <clears throat> Działamy, no, jak to się mówi, w środowisku wiejskim. Robimy różne rzeczy. Od przetworów, po obsługiwanie imprez. Mam dziewczyny, które chcą działać, które coś robią. Na dzisiejsze spotkanie przygotowałyśmy na deser tort z owocami. Jesteśmy kołem zarejestrowanym. Dała nam bardzo dużo ta rejestracja, dlatego że dostałyśmy środki, które mogłyśmy przeznaczyć, bo mamy remizę, korzystamy z remizy OSP, tam jest bardzo ubogo wyposażona, więc mogłyśmy sobie dokupić takie rzeczy, które są nam potrzebne.
No jesteśmy wyjątkowym kołem, bo działamy od 19 września, także nie mamy jeszcze miesiąca. Nasze koło to koło Nowinka z Nowego Ciechocinka, bardzo małej miejscowości między Aleksandrowem a Ciechocinkiem, ale bardzo prężnej. Zarejestrowaliśmy się w Agencji Modernizacji i Rozwoju Rolnictwa. Muszę się pochwalić, że dostaliśmy już dotację, nawet mamy na koncie, którą chcemy przeznaczyć na najpotrzebniejsze rzeczy dla nas. Ale już mamy za sobą pierwsze takie spotkanie w ubiegłą sobotę na festynie przy Wiśle, Bezpiecznie nad wodą. Braliśmy udział, zaprezentowaliśmy się bardzo ładnie, serwowaliśmy przysmaki. Dziewczyny pracują bardzo prężnie. Jest to nasz początek, ale myślę, że będzie dobrze.
Nazywamy się Mokowianki. Pracujemy od dłuższego czasu, ale z chwilą, kiedy się zarejestrowałyśmy, dostałyśmy dofinansowanie, naprawdę rozwinęłyśmy się całą parą. Urządzamy różne pikniki, współpracujemy z parafią, bo jesteśmy wsią parafialną, współpracujemy z parafią, urządzamy dożynki, No cóż, spotykamy się, bawimy się wspólnie z kobietkami. Przybywa nas coraz więcej. Panie przystępują do koła gospodyń łącznie z mężami nawet. Także jest nam bardzo miło.
15 października obchodzimy Międzynarodowy Dzień Kobiet Wiejskich, który ma podkreślać, jak ważną i odpowiedzialną rolę w rozwoju obszarów wiejskich odgrywają kobiety. To także doskonała okazja, aby złożyć naszym gospodyniom najlepsze życzenia.
Życzę im przede wszystkim tego, żeby zawsze mogły znaleźć przestrzeń do realizacji swoich celów, do realizacji swojego potencjału, do wykorzystania tych możliwości, które mają, żeby zawsze mogły liczyć na wsparcie swoich bliskich, żeby ta ich działalność była jeszcze bardziej prężna, żeby i przede wszystkim, żeby została doceniona.
A czego z okazji tego święta życzą sobie gospodynie?
Uśmiechu, energii, no i co tam, spełnienia marzeń. <laughs>
Życzyłabym dużo takiej wytrwałości w pracy, bo to nie jest łatwa, to jest praca społeczna, nie jest to łatwa praca, ale właśnie dużo wytrwałości, dużo wyrozumiałości między sobą, bo są różne sytuacje, pracowitości, a poza tym to wszystko inne przyjdzie samo.
Żeby nie wstydziły się tego, że są gospodarne, że są wyjątkowe, żeby okazywały to każdego dnia.
Żebyśmy były zdrowe, kochane, szczęśliwe i żebyśmy było nas coraz więcej.
Nasza redakcja dołącza się do życzeń i przypomina wszystkim kołom gospodyń wiejskich o cyklu artykułów Poznaj nasze KGW, który prowadzimy na łamach naszego portalu. Drogie panie, jeśli wasze koło wyróżnia się szczególną aktywnością, prężnie działacie na rzecz lokalnej społeczności i macie wyjątkowe talenty, to koniecznie zgłoście się do nas. Szczegóły znajdziecie na stronie internetowej kalendarzrolnikow.pl.
Pomysłodawczyni jest jedna i